Siemaneczko, witam was serdecznie. Z tej strony Gitar, dzisiaj recenzja huba od Kruxa, nie wiem, jaki to jest model, ale takiego zwykłego huba. Jakby mamy tutaj, zacznijmy od designu. Design jest prosty. Mamy tutaj jakby takie, to jest taki podłużny hub i on jest bardzo taki zwyczajny, jakby nie wyróżnia się z niczym, jeśli chodzi o design. No i co mogę powiedzieć? Może się podobać, może się nie podobać. Jest w kolorze czarnej, jakby, także tutaj to jest praktycznie no, zwykły hub, jeśli chodzi pod względem designu, także przejdźmy sobie do wykonania. Wykonanie to mamy tutaj plastik tutaj wokół i no jakby, ale przewód jest z gumy. Tutaj też mamy plastik. No i jakby złącza jakby są metalowe właśnie te USB. Ale jeśli chodzi o wykonanie huba, on, jak możecie zauważyć, nie jakby nie wydaje jakichś dziwnych odgłosów, nie wygina się zbytnio. Także tutaj pod względem wykonania Krux bardzo fajnie jest wykonany, dość solidnie, jak za cenę, ale cenę powiem na końcu, mordeczki. Także przejdźmy sobie do funkcjonalności. Jeśli chodzi o funkcjonalność, mamy porty USB 3.0, są 4 sztuki i port micro USB, który znajduje się tutaj, o, w tym miejscu, nie wiem, do czego służy. Tutaj możemy podłączyć urządzenia 4. No i sam hub podłączamy też portem USB 3.0 do komputera. Także tutaj to jest dość, dość proste, jeśli chodzi o to. No możemy jakby podłączyć pendrive, jakieś, nie wiem, słuchawki. No wszystko na USB. Także jest gitara, siema. No i co? Przejdźmy sobie do ceny. Do ceny, przejdźmy sobie do ceny, jak już mam omówioną funkcjonalność. To jeśli chodzi o cenę, zapłaciłem za niego 50 zł w Media Expert i uważam, że jak za tą cenę to bardzo dobry zakup. No i spełnia swoje zadanie, jeśli chodzi o huba USB, do którego możemy podłączyć różne rzeczy, żeby mieć więcej portów w komputerze. Także jeśli chodzi o cenę, to dość przystępna cenie, polecam właśnie. Przejdźmy sobie właśnie do podsumowania. Jeśli o podsumowanie, powiem wam, że to jest dość fajny hub na USB. Mamy tutaj 4 porty USB, jakby swoje zadanie jakby wypełnia dość dobrze. Możemy różne urządzenia podłączyć i jakby dla kogoś, kogo brakuje tych portów USB w komputerze, to jest bardzo dobre rozwiązanie, taki hub USB, także polecam jak za tą cenę pod względem wykonania i pod względem tego, że no nic z tym hubem się do tej pory nie zadziało takiego dziwnego, to powiem wam, że bardzo fajny hub od Kruxa. Także mam nadzieję, że wam się taka recenzja huba od Kruxa, jakby, który ma 4 porty USB podobała. No i co? Zostawcie suba, lajka tam na dole. Widzimy się w następnym odcinku, mordeczki. Trzymajcie się. Elo i cześć. Ba. Pa. No, pa, pa.